Dziś dzień wyścigów! Czas ruszać!
Pokażmy temu nowemu, kto jest bossem!
To jest tylko zabawa, tak?
<laughs>
Może i zabawa, a jednak to my wygramy.
O, tak!
Pewny siebie jak na gościa, który wkrótce przegra. Ten wyścig jeszcze trwa.
Co się dzieje z tym złomem?
Powodzenia za rok.
O! Sądzę, że Zak kantował!
Hej! Padłeś z wizytą?
Żądam rewanżu!
Postawił naszą stodołę!
Co?
Ta stodoła należy do wszystkich!
Ścigać tak zakręty brać, o tytuł
Musimy trzymać się razem, by ocalić stodołę!
Nie będzie już
Psy potrzebują miłości. Jeszcze raz? Dobry szczeniaczek.
W drogę!
Nie będzie już lepszego dnia.
Spokojnie, geniusz pokona oszusta zawsze!
Mam lepsze sanie i sam jestem lepszy.
To jazda!
Nie będzie już lepszego dnia.